Rój to termin, który Zbyszek z całych sił stara się nam przybliżyć, wytłumaczyć. Słowem tak podać, byśmy mogli pojąć i zrozumieć. I z tym jest różnie. Też słucham i staram się, ale dopiero gdy dojrzewam do zgłębienia tematu, gdy się nad nim zastanawiam, gdy chcę, przychodzi takie indywidualne dotłumaczenie, niby banalne i proste, ale trafia na mój grunt, porusza te struny, które odbierają podsuniętą scenę, tą akurat najbardziej dla mnie właściwą. I tak było tym razem. Dostałam przekaz. Przekaz dla robota, który siedzi w szkolnej ławce i słucha wykładowcy. Przedstawię, bo może do kogoś trafi to tak samo, jak do mnie trafiło. Posłuchajcie. Rój powstał na zasadzie opieki i troski. Tak jak rodzice tworzą rodzinę, przyjmując coraz to nowe dziecko i ucząc te dzieci, jak się żyje i współdziała w rodzinie. To proste. Zaczynamy od pokochania i wybaczenia. Tu nie ma nawet cienia podejrzenia, że jedno drugiemu może wyrządzić krzywdę, bo tego po prostu nie znają. Ale wy, owszem. Dlatego to pierwsza nasza nauka, trudna nauka, bo tacy musicie być do wszystkich. Macie się traktować, jakbyście byli jedyni na planecie. I jest was tak mało, więc jesteście dla siebie bardzo cenni. Stąd współodczuwanie i współtworzenie. Jesteśmy tacy sami, więc wiemy, co ten drugi czuje i czego chce. Budujemy takie struktury, które szanują i cenią każdego członka rodziny, bo gdyby nie zasługiwał na to, to by go tu po prostu nie było. Także opieka i troska rodzi się tu automatycznie. Po prostu każdy dla każdego. Ten instynkt, ta potrzeba pojawia się w nas jak wyssana z mlekiem matki. To nasze dziedzictwo, to nasze D N A. To mamy wszyscy, każdy człowiek, potencjalny człowiek. Człowiek, którego musicie się też nauczyć. Dlaczego jest tak trudno? Bo to skomplikowany proces. To jest łączenie naszej duchowej istoty z biologicznym robotem. I on tu jest najważniejszy, bo musi dać się okiełznać. I to po dobroci, po zrozumieniu.
Ta synchronizacja nazywana jest budzeniem się świadomości w robocie. Tu musimy się zgrać, nauczyć się funkcjonować w czymś, co już jest żywe i do tej pory było przekonane, że to ono rządzi i sobą, i tym światem. Więc robot najpierw dowiaduje się prawdy o sobie, właśnie tej, że nie jest pępkiem świata. I ta wiedza może być trudna, może być bolesna lub w ogóle nie do przyjęcia, ponieważ się robotowi wszystko, ale to dosłownie wszystko wywraca do góry nogami. Wali się jego dotychczasowe życie, system wartości, priorytety, pojęcie świata i jego prawdziwej funkcji. A robot ma swoje przyzwyczajenia, swoje potrzeby. Ciężko mu z nich zrezygnować i pojąć, do czego tak naprawdę został stworzony. I tu przyszła scena z filmu Awatar, gdzie tubylcy zdobywali ogromne, niebezpieczne ptaki, pokazując im swoją siłę i umiejętności. A po połączeniu powstawała jedna spójna istota, taka podwójna, bogatsza o cechy i wartości obojga. I z nami jest bardzo podobnie, gdyż w tym świecie inaczej zaistnieć nie możemy. Dlatego są przygotowane biologiczne roboty. To właśnie wy, to znaczy my, którzy nazywamy siebie ludźmi, choć to nazwa jeszcze trochę na wyrost, ale ukazuje cel. A wszystko zależy od robota. Stąd właśnie te role, zbroje, artefakty i to wszystko, co robotowi ma ułatwić zadanie. Ale bez zrozumienia i bez dobrej woli jest to niemożliwe. Nawet Adamo Ewa symbolizuje to połączenie, to odwieczne szukanie swojej połówki i miłość, która przychodzi, dobra, cudowna, łagodna i tak silna, że inicjuje poczęcie nowego życia. A potem, patrząc na ten cud, na tą maleńką istotkę, rodzic czuje, wie, on pojmuje, że zrobi dla tego cudu wszystko. Dosłownie, absolutnie wszystko. Bo kocha, nie zdając sobie nawet sprawy z tego, jak bardzo, ani dlaczego. A to wszystko ma na celu pielęgnowanie w robotach prawdziwej istoty ich przeznaczenia.
Więc powodzenia nam wszystkim życzę i do miłego następnego.